Cześć, jestem Agnieszka z Tkaniny Karoliny. Razem z firmą Brother przygotowaliśmy dla Was ciekawy tutorial. W dzisiejszych czasach coraz poważniej myślimy o ekologii i na zakupy chodzimy z własnymi torebkami. Nie zawsze te torebki nam się podobają, ale teraz możecie tą torebkę uszyć sobie sami. W sklepie internetowym w w w kropka tkaniny karoliny kropka p l znajdziecie ponad trzysta wzorów i sześćdziesiąt kolorów tkanin wodoodpornych. Tkaniny są wytrzymałe, można je prać. Torebka z takiej tkaniny wytrzyma długo. W Tkaniny Karoliny wybierzcie swój ulubiony wzór na materiale wodoodpornym i razem z tutorialem, który zaraz Wam zaprezentujemy, uszyjcie własną torbę. Jest ona bardzo prosta w uszyciu. Możecie zmieniać rozmiary, możecie zmieniać kolory. Zapraszam. Do uszycia tej szoperki wybrałyśmy takie piękne flamingi. Są bardzo kobiece i glamour. Oczywiście możesz wybrać kwiaty, możesz wybrać tygrysy. Wszystko zależy od tego, co lubisz. Uszyjemy ją na maszynie X T trzydzieści siedem, która jest bliźniaczą maszyną do modelu H F trzydzieści siedem Brother. Do uszycia szoperki potrzebujemy dwóch kawałków tkanin o wielkości czterdzieści na pięćdziesiąt centymetrów, pięćdziesiąt centymetrów długości, czterdzieści szerokości oraz dwóch pasków o długości siedemdziesiąt centymetrów, szerokości dziesięć centymetrów. Przygotowujemy pasek. Należy go zaprasować z jednej strony na szerokość jednego centymetra, tak samo po drugiej stronie i złożyć na pół. Całość zaprasować. Tak wygląda gotowy, przygotowany do szycia pasek. Zszyjemy go na szerokość około trzech milimetrów po jednej i po drugiej stronie.
Tak wyglądają przygotowane i przeszyte paski. Przystępujemy do dalszego działania. Teraz będziemy szyć główną część torebki. Teraz bierzemy dwa elementy, które mają wysokość pięćdziesiąt centymetrów, szerokość czterdzieści. Przykładamy je prawą stroną do prawej. Spinamy szpilkami. Następnie obszywamy dookoła na szerokość jednego centymetra, zostawiając górę niezaszytą. Tak wygląda zszyta torebka. Teraz będziemy formować dno. Aby uformować dno, musimy rozłożyć ten róg i wyczuć jeden szew, szew dolny z szwem górnym. Wychodzi nam taki trójkąt. Następnie narysujemy sobie linię. Tutaj wyznaczamy kąt prosty, cztery centymetry z jednej strony, cztery centymetry z drugiej. Zapas z jednej strony wywijamy w jedną stronę, drugą stronę w drugą. Teraz szyjemy po wyznaczonej linii, która jest podstawą naszego trójkąta. Tak wygląda torebka z przygotowanym dnem. Wewnątrz tej torebki szwów nie musimy wykańczać, gdyż materiał nie strzępi się. Wyznaczamy środek torebki. Od środka torebki odmierzamy w każdą stronę po sześć centymetrów. Następnie przypinamy pasek do wyznaczonego miejsca. Musimy go wyrównać, żeby się nie skręcił. Teraz w tym miejscu trzy milimetry od brzegu położymy szew zwany technicznym. Tak samo robimy pasek po drugiej stronie torebki.
I przyszła pora na dwa ostatnie szwy. Jeden położymy przy brzegu, a drugi na końcu naszej zakładki. I torebka będzie gotowa. Tutaj możecie zobaczyć, na jaką odległość położyliśmy te dwa szwy. Dodatkowo przy rączkach możecie wzmocnić je, przeszywając ponownie lub przeszywając w kształcie litery X. Ta torebka nie musi być równa, nie musi być idealna, ważne, żeby była Twoja. Zapraszamy również na bloga i na kanał YouTube Tkaniny Karoliny kropka p l, gdzie pokazujemy, jak uszyć plecaki, kosmetyczki i inne akcesoria. Zapraszamy również na bloga i kanał YouTube maszyny brother kropka p l, gdzie znajdziecie cenne wskazówki dotyczące maszyn do szycia. Pozdrawiamy! Cześć!